Diamenty nieodłącznie wiążą się z emocjami. Dzisiaj większość pierścionków zaręczynowych, które są symbolem miłości, to pierścionki z diamentami. O wielkiej miłości opowiada też film Titanic, w którym zamożna Rose poznaje młodego chłopaka właśnie na liniowcu, który płynie do Ameryki. W tle tej historii mamy naszyjnik z tak zwanym sercem oceanu, czyli niebieskim diamentem podarowanym przez zamożnego narzeczonego głównej bohaterki. Sam naszyjnik jest wzorowany na istniejącym klejnocie, czyli słynnym diamencie Hope, który obecnie jest prezentowany w Smithsonian Institute. Diament pochodzi prawdopodobnie z Indii, ponieważ jego losy są sensacyjne i myślę też, że godne nakręcenia ciekawego filmu przygodowego. Trafił na dwór francuski w osiemnastym wieku, później po rewolucji został zagubiony i prawdopodobnie po przeszlifowaniu trafił do Anglii. O ile w filmie Serce Oceanu przebyło tą drogę przez Atlantyk tylko jeden raz i w ostatniej scenie filmu zostaje przez bohaterkę wrzucone do oceanu, o tyle sam Diament Hope tą drogę przebył dwukrotnie przez ocean. Obecnie kamień jest bezcenny ze względu na wartość historyczną i unikatową rzadkość i wielkość właśnie niebieskiego diamentu. Natomiast próba jego wyceny została skalkulowana na jakieś trzysta pięćdziesiąt milionów dolarów. O ile Titanic opowiada o emocjach, to moja kolejna propozycja, czyli serial obecnie dostępny na jednej z platform streamingowych pod tytułem oryginalnym Rough Diamond, a polskim tytułem Brudne Diamenty, pokazuje realia handlu diamentami w słynnym e, diamentowym kwartale w Antwerpii. Zachęcam do obejrzenia tego serialu, ponieważ świetnie można tam zobaczyć, jak wyglądają biura diamentowe, jak wygląda działanie giełdy diamentowej, a także dość hermetycznego środowiska rodzin, które są związane z handlem diamentami.